Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kolejnym grzybobraniu. Przyjechałem specjalnie z Schondorf tutaj do Althütte, do moich starych lasów, gdzie zbierałem grzyby w tamtym roku. Teraz się przeprowadziłem, no powiedzmy dwadzieścia kilometrów stąd. I tam jeszcze nie znalazłem swojego ulubionego lasu, dlatego przyjechałem tutaj w ogóle sprawdzić, czy grzyby są. Padało bardzo długo i intensywnie, cały tydzień zeszły padało, także mokro jest. No i zobaczymy, czy są grzyby. Była też pełnia. Niektórzy twierdzą, że w pełni rosną grzyby, chociaż nigdzie nie jest to potwierdzone naukowo. I zobaczymy, czy są grzyby. A co jeszcze chciałem dodać, to mieszkam w Niemczech od siedemnastu lat. Pracuję w firmie budowlanej. Ci, którzy mnie znają, to oglądali pewnie filmy z budowy i na przykład o życiu w Niemczech. A teraz zaczął się sezon grzybowy, także będzie trochę filmów o grzybobraniu. Zapraszam do oglądania. No i co mogę powiedzieć? Jakieś grzyby rosną, ale nie takie grzyby mi chodziło. Eee, przyjechałem specjalnie tutaj dwadzieścia kilometrów, no bo mówię, jak tutaj nie będzie, to nigdzie nie będzie grzybów. Tutaj w tamtym roku zbierałem e, zdecydowanie dużo prawdziwków i tam w większości były borowiki ceglastopore. Całe mnóstwo tutaj ich zbierałem. Kiedy nie przyszedłem, zawsze te kilka sztuk chociaż znalazłem, jak już, jak już naprawdę się kończyły, ale zawsze coś znalazłem. No dzisiaj już przyszedłem tutaj kawałek i jeszcze nic, ale się nie podaje. Przejdziemy jeszcze kawałek. Jeśli nic nie znajdę, no to trudno, będę musiał się zawinąć i przyjechać na grzyby za tydzień. Jeśli chodzi o warunki atmosferyczne, no to muszę powiedzieć, że są idealne. Wilgotno, ciepło, bo mamy w nocy tam temperatura spada maksymalnie do dziesięciu stopni. W tej chwili mamy jakieś siedemnaście stopni Celsjusza, więc na grzyby jest idealnie. Nie za ciepło, nie za zimno. No, powinny być, ale z jakiegoś powodu ich nie ma. Co mógłbym powiedzieć o tym lesie? To jest bardzo ładny, bukowy, bukowo-świerkowy las. Takie najbardziej lubię. Duża przestrzeń pod drzewami, bo, bo jak dzisiaj byłem tam koło Schondorf, nie mogłem znaleźć w ogóle takiego lasu, żebym mógł w nim sobie pochodzić. Yy, tak był, był bardzo gęsto zadrzewiony, szczególnie pod szytem i takimi yy, mniejszymi drzewami. A taki las właśnie lubię, jak coś, jak coś widać po prostu. Wiem, gdzie idę, skąd przyszedłem i jak wrócić do auta. A dla tych może, co nie, nie wiedzą, nie słyszeli jeszcze, to w Niemczech można nazbierać tylko dwa kilogramy grzybów na głowę na jeden dzień. Jeśli więcej nazbieracie grzybów i nas, was na przykład ktoś skontroluje, możecie zapłacić wysoką karę. I to bardzo wysoką. Chyba coś koło trzech tysięcy euro. To, to chyba też jest w zależności, z jaką ilością grzybów was skontrolują. Dokładnie teraz nie wiem, można się sobie pogooglować. Kiedyś zrobię nawet specjalnie o tym odcinek, więc jak ktoś by bardzo chciał, to może sobie wrócić i, i popatrzeć.
Ok, ja szukam, rozglądam się, zobaczymy. O, i znowu mam jakieś tutaj znowu purchaweczki, które jeszcze nie dojrzały. Są miękkie, jakiś żuczek. Bardzo ładny. Ale grzybów nie widać. Nawet łuski od orzechów włoskich. Co oznaczałoby, że gdzieś tutaj w pobliżu rośnie orzech włoski. I była tutaj wiewiórka, bo raczej ten człowiek chyba tego nie, nie obrobił tego orzecha. Dla Taka ciekawość jest tutaj, że w Niemczech rośnie dużo takich orzechów włoskich gdzieś w pobliżu lasów albo gdzieś przy łąkach, które w sumie nie należą do nikogo i można sobie właśnie jesienią pozbierać takie orzechy. Gdzie u nas w Polsce z tym się na przykład nie spotkałem. Jak ktoś ma to na swojej posesji i tyle. A gdzieś, żeby gdzieś tam sobie dziko rosły, to, to nie, nie widziałem. Ale jest tutaj też bardzo dużo wiewiórek i chyba te wiewiórki te orzechy tak rozprzestrzeniają. I kolejny jakiś ciekawy grzyb. Oczywiście niejadalny, ale fajny kolor ma. Coś w stylu huby. Bardzo twardy, muszę powiedzieć. Więc raczej nie jest jadalny. Grzybów nadal nie znalazłem, ale zobaczcie, jak ciekawie spadła kora z drzewa. Jak opatuliła ten, ten pień. Zostało, patrzcie, jaki wielki kawał. Chyba tak zostawię, nie będę go ściągał. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda efektownie. No coś takiego. A ile tutaj, że tak powiem, trocin. Także korniki dają ostro czadu. Zobaczcie. Całe mnóstwo. I kora sobie tak spadła z tego drzewa i tak została przy nim. Na jakiś czas oczywiście. Zrobi się ciężka, mokra i spadnie. Na pewno. O, i znowu tutaj takie fajniutkie na zielonym pieńku sobie rosną. Bardzo fajne. Szkoda, że niejadalne. No i pamiętajmy, że grzyby to nie jest tylko grzybobranie, ale także bardzo relaksujący spacer po lesie. Także jeśli grzybów nie znajdziecie, na pewno się zrelaksujecie przy tym. Hej ludziska, no jednak, jednak, jednak. A już szedłem naprawdę w stronę auta, mówię dobra, yy, dzisiaj grzybów nie będzie, ale jednak. I co jest moje borowiki ceglastopore, które tutaj zawsze znajdowałem. O, w sumie jesienią do końca całego sezonu one zawsze tutaj rosły. I zobaczcie, tutaj mam takie dwa duże egzemplarze. Zaraz je wytniemy albo ukręcimy, a tutaj taki młody z boku. A nawet chyba podwójny, nie, jeden. Zobaczcie, jaki ładny. Trochę go tutaj odkopiemy. O, tutaj jest wyżarty, zobaczcie, tutaj jest pień. Właśnie teraz dotknąłem ręką i czuję, że jest taki gruby korzeń.
O, ten jest bardzo ładny, zobaczcie. Obok niego rośnie jakiś tam sobie jeszcze grzybek. Także coś, coś jest, coś jest. Nie ma tego na pewno dużo. To są moje w sumie drugie grzyby, które znalazłem w tym roku. Na początku sierpnia znalazłem też yy, kilka grzybów. I właśnie już myślałem, że się zaczął sezon. A, ale widzicie, jeszcze nie całkiem. O, patrzcie, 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 prawie rozdeptałem. Tu kolejny, kolejny. Taki mały, ładny. O, śniegu od grzybu. O, ślimak oczywiście. Ten pomarańczowy, tu ich jest całe mnóstwo. Będę musiał się teraz dobrze rozglądać, bo jak one rosną, no to tak dookoła trzeba później chodzić delikatnie, właśnie żeby jakiegoś nie rozdepnąć. I tak, powiedzcie mi teraz, czy ukręcamy, czy wycinamy i przysypujemy ściółką, bo różne tam rzeczy już słyszałem. Ja go ukręcę, one są dość twarde. Ceglastopory. Zobaczcie, jaki żółty. On się zaraz y, powinien nam zrobić siny. Grzyby staram się od razu czyścić, żeby w domu, do domu tego nie nosić po prostu. Brudów. Jak mam taką małą ilość, to na pewno zjem, że niemalże od razu. No dzisiaj może już nie, na noc, żeby mi się koszmary nie śniły. Ale jutro to już raczej tak. Także nie będę ich na pewno suszył, takich kilka pierwszych grzybów. Tylko zjemy je świeżutkie. Tego obetniemy. Trochę oskrobiemy, brudny jest. Jest to las liściasty, więc, więc one tak, takie są tutaj. A teraz te dwa byczki starsze. O, nie udało mi się, ale włożę te korzenie zaraz. Odetnę i włożę tam, gdzie były. Chociaż grzybnia gdzieś tam jest pod spodem, ona się rozwija i, i nic jej prawdopodobnie nie powinno zagrażać. I tak. Obieramy. W domu jeszcze raz obmyję i obsuszę, położę na taki papierowy ręcznik. Patrzę też, żeby do ślimaka do domu nie zanieść. Ślimaki w domu nie są mi do niczego potrzebne. No ale o, wracając właśnie do auta, już naprawdę byłem zrezygnowany. Do tego mam problem z kolanem. Odezwała mi się łękotka po dwunastu latach biegania. Chociaż to stało mi się w pracy i trochę mnie boli. Więc takie chodzenie po lesie nie jest akurat komfortowe. Yy, mam opaskę, którą oczywiście zapomniałem zabrać. Dobra, zobaczcie. Cztery są? Są. Rozglądamy się dalej.
Idąc do auta, oczywiście rozglądam się dalej w poszukiwaniu e, grzybów. Te ceglaste opory akurat są bardzo mało widoczne. Mamy też już godzinę e, za piętnaście osiemnasta, więc już jest dość późno. W lesie robi się ciemno. E, pasja grzybów u mnie się wzięła stąd, że chodziłem z rodzicami na grzyby, szczególnie z moją mamą i ze starszym bratem. Młodszy brat był jeszcze wtedy za młody, albo go w planach jeszcze nawet nie było, nie pamiętam, bo jest dwanaście lat młodszy. I nie zapomnę, do dzisiaj to <laughs> wspominam, jak wzięliśmy sobie jakieś tam w sklepie, wiecie, na, na wsi był jakiś sklep G S owski, jakiś rogale do lasu i orężada. I nie zapomnę tego właśnie i do dzisiaj to wspominam, jak zgubiłem orężadę, której do dzisiaj mi jest szkoda. A orężada kiedyś miała naprawdę wyjątkowy smak. Kiedyś nie było takich cudów jak dzisiaj i cymesów, więc y, smak orężady był wyjątkowy. Ci, którzy są mniej więcej w moim wieku, wiedzą, wiedzą o czym mówię. I właśnie powoli, małymi krokami zbliżam się już teraz do swojego auta. Będę kończył grzybobranie, ale jeszcze zajadę po jajka do automatu. O ile mam na tyle drobnych pieniędzy, bo tam chyba największy banknot to dziesięć eurowy pasuje, więc pokażę Wam może jeszcze, jak kupuję jajko tutaj w Niemczech w automacie, o ile będą jajka i o ile będę miał drobne pieniądze. Jestem tutaj przy automacie z jajkami, ale niestety piątka dycha. Mam dwie dychy, niestety jajek nie kupię. Można jeszcze makaron tutaj kupić. Poszukam sobie innej budki, gdzie można zapłacić większymi banknotami. I tak, jajek niestety nie udało się kupić, zabrakło mi drobnych banknotów. Grzybobranie to w sumie taki mały sukces. Cztery grzyby są, nie jest źle. Tak właśnie, żeby zjeść dla jednej osoby to w zupełności wystarczy. Tylko jak już, nie wiem czy mówiłem, czy jeszcze tego nie mówiłem, że one potrzebują obróbki cieplnej. Trzeba je albo obgotować, albo dobrze podsmażyć, bo mogą podobno zas-, zaszkodzić. Chociaż mi jeszcze nigdy nie zaszkodziły. Ale żeby była jasność, surowych ich nigdy nie jadłem, zazwyczaj podsmażone. Grzybów osobiście też nie gotuję, nie obgotowuję, jak to się zaleca. Wrzucam wysuszone, tak jak zebrałem w lesie i wtedy mają one najlepszy aromat. Niektórzy je obgotowują, ale moim zdaniem tracą aromat, a też jeszcze mi nigdy nie zaszkodziły, więc nie robię takich zabiegów. Na tym skończę swój odcinek. Jeśli film Ci się spodobał, to oczywiście łapka w górę. Za tydzień ruszam znowu na grzyby w niedzielę, chociaż na godzinkę. Muszę, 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 muszę. Jestem ciekawy, czy, co będzie, czy będzie, czy będzie tego więcej. Niedługo chyba nam się lato kalendarzowe kończy, to chyba jest, nie wiem, czy dwudziestego czwartego, jak nie, to poprawcie mnie. Na dzisiaj to tyle. Widzimy się już wkrótce. Cześć, trzymajcie się, subskrybujcie, obserwujcie. Nara.